Myślisz, że znasz Henryka ósmego, tego gościa z sześcioma żonami, który założył kościół Anglii? Przygotuj się, bo prawdziwy Henryk ósmy był o wiele gorszy niż to, co odważą się opowiedzieć podręczniki historii. Król tak groteskowo otyły, że potrzebował mechanicznych urządzeń, aby się poruszać. Mężczyzna, którego gnijące rany nóg śmierdziały tak strasznie, że służący uciekali z odrazą. Władca, którego ciało rozkładało się tak dramatycznie, że jego trumna eksplodowała od gazów powstałych w wyniku rozkładu. Zaraz odkryjesz szokujące ciekawostki o Henryku ósmym, które sprawiają, że gra o tron wygląda jak bajka dla dzieci. Od jego dziwacznych rytuałów żywieniowych, przez paranoiczne środki bezpieczeństwa, potraktowanie żon, które wykraczało daleko poza zwykłe egzekucje, aż do groteskowej rzeczywistości jego ostatnich lat. To są fakty, które zmienią wszystko, co sądziłeś o najsłynniejszym królu Anglii. Jego ciało było chodzącą katastrofą. Zacznijmy od najbardziej szokującej prawdy. Pod koniec życia Henryk ósmy był dosłownie chodzącym trupem. Mówimy o człowieku, którego ciało stało się tak odrażające, że nawet jego własna służba była straumatyzowana. Obwód pasa Henryka wynosił sto trzydzieści siedem centymetrów. Dla porównania to więcej niż wzrost wielu ludzi. Ważył około sto osiemdziesiąt kilogramów, w czasach, gdy przeciętny mężczyzna ważył może sześćdziesiąt pięć kilogramów. Ale to nie była tylko otyłość. Jego nogi były pokryte ropiejącymi, otwartymi ranami, które nigdy się nie goiły. To nie były małe skaleczenia. Mowa o ogromnych wrzodach, z których stale sączyła się ropa i martwa tkanka. Zapach był tak przytłaczający, że dworzanie zakrywali twarze pachnącymi chusteczkami, gdy zbliżali się do króla. Niektóre relacje historyczne opisują fetor jako wyczuwalny z kilku pomieszczeń dalej. Służący losowali, kto będzie musiał go ubierać. Zbliżenie się do tych ran było uważane za karę. Ale to jeszcze nie koniec. Współcześni lekarze uważają, że Henryk cierpiał na poważne urazowe uszkodzenie mózgu po wypadku podczas turnieju rycerskiego w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku. To nie było zwykłe uderzenie w głowę, był nieprzytomny przez dwie godziny, co w średniowieczu oznaczało praktycznie śmierć. Uraz ten prawdopodobnie spowodował ogromne zmiany osobowości, co tłumaczy jego przemianę z w miarę normalnego młodego króla w paranoicznego, ogarniętego wściekłością potwora ostatnich lat życia. Tego nie uczą cię na lekcjach historii. Ale Henryk prawdopodobnie cierpiał także na chorobę zwaną zespołem Cushinga, co tłumaczyłoby jego drastyczne przybieranie na wadze, huśtawki nastrojów oraz te przerażające wrzody na nogach, które nie chciały się goić. Własni lekarze bali się go tak bardzo, że nie odważyliby się nawet zasugerować, iż może być poważnie chory. Krytykowanie zdrowia króla uważano za zdradę stanu. Człowiek, który twierdził, że ma boskie prawo do rządzenia, nie był nawet w stanie kontrolować własnych wypróżnień. W ostatnich latach życia królewscy służący musieli nosić specjalne krzesła wszędzie tam, gdzie szedł, ponieważ Henryk ledwo był w stanie przejść z pokoju do pokoju bez wypadku. A to ten sam człowiek, który skazywał ludzi na śmierć za to, że spojrzeli na niego w niewłaściwy sposób. Dwa. Żony miały jeszcze gorzej, niż myślisz.
Każdy wie, że Henryk ósmy miał sześć żon i że dwie z nich zostały ścięte. Ale prawda o tym, co te kobiety musiały znosić, wykracza daleko poza zwykłe egzekucje. Mówimy tu o torturach psychicznych, których zazdrościłby niejeden współczesny seryjny morderca. Weźmy Annę Boleyn. Henryk nie po prostu postanowił ją zabić. On zorganizował całą intrygę. Zmusił jej własnego muzyka, by pod wpływem tortur przyznał się do romansu z nią. Ale najbardziej chore było to, że Henryk zmusił Annę do oglądania egzekucji pięciu mężczyzn, w tym jej własnego brata, oskarżonych o rzekome stosunki z nią. Musiała tam stać, wiedząc, że jest następna, patrząc, jak niewinni ludzie umierają przez paranoiczne urojenia jej męża. Katarzyna Howard miała jeszcze gorzej. Była praktycznie nastolatką, gdy Henryk się z nią ożenił. Kiedy odkrył, że miała wcześniejsze relacje, nie tylko ją stracił, on uchwalił nowe prawo, które czyniło zbrodnią zdrady królewskiej poślubienie monarchy bez ujawnienia swojej przeszłości seksualnej. Wyobraź sobie, że jesteś tak małostkowy, że zmieniasz cały system prawny, bo twoja nastoletnia żona nie była dziewicą. Ale najgorsze były psychiczne gierki. Henryk obsypywał swoje żony prezentami i czułością jednego dnia, a następnego ignorował je całkowicie lub groził im śmiercią. Katarzyna Aragońska spędziła swoje ostatnie lata praktycznie w areszcie domowym. Zabroniono jej widywać się z córką, Marią, podczas gdy Henryk rozpuszczał plotki, że jest chora psychicznie. Zmarła samotnie, być może otruta, pisząc listy do Henryka, których nigdy nie przeczytał. I oto coś, co naprawdę cię zszokuje. Henryk zmuszał swoje żony do podpisywania dokumentów, w których same zgadzały się na rozwód lub unieważnienie małżeństwa. Anna z Kleve była tak przerażona, że zgodziła się udawać, iż ich małżeństwo nigdy się nie wydarzyło, tylko po to, by uniknąć egzekucji. W zasadzie musiała mu podziękować, że nie została zamordowana. A Jane Seymour? Ta szczęściara, która zmarła śmiercią naturalną. Zmarła na powikłania po porodzie syna Henryka. A Henryk już rozglądał się za kolejną żoną, zanim ciało Jane ostygło. Odczekał dokładnie dziewięć dni po jej pogrzebie, zanim zaczął planować nowe małżeństwo. Ten człowiek traktował ludzi jak jednorazowe przedmioty. A najgorsze w tym wszystkim było to, że te kobiety nie miały absolutnie żadnej ucieczki. Rozwód nie wchodził w grę. Ucieczka oznaczała śmierć, a opór nie tylko własną egzekucję, ale także możliwą zagładę całej rodziny. Trzich. Jego nawyki żywieniowe były absolutnie szalone. Jeśli uważasz, że dzisiejsze konkursy jedzenia to przesada, poczekaj, aż usłyszysz o dziennym spożyciu Henryka ósmego. Ten człowiek nie jadł jak król. On jadł, jakby próbował samodzielnie wywołać klęskę głodu. Henryk spożywał około pięć tysięcy kalorii dziennie. Dla porównania to ponad dwa razy więcej, niż powinien spożywać aktywny, dorosły mężczyzna. I pamiętajmy, że pod koniec życia ledwo był w stanie chodzić. Ale ilość to jeszcze nic. Najdziwniejsze było to, co jadł i jak to jadł. Typowy posiłek Henryka obejmował całego pieczonego prosiaka, kilka całych kurczaków, różne rodzaje ryb, góry chleba i tyle wina, że można by nim unosić małą łódkę.
Personel kuchenny przygotowywał ponad osiemset różnych dań każdego dnia, tylko dla jego dworu. Henryk osobiście próbował dziesiątki z nich. Królewska kuchnia zatrudniała ponad dwieście osób pracujących na okrągło, by sprostać jego apetycie. A teraz robi się naprawdę dziwnie. Henryk był przekonany, że niektóre potrawy mają magiczne właściwości. Wierzył, że jedzenie łabędzia uczyni go bardziej wdzięcznym, spożywanie dużych ilości jelenia lepszym myśliwym, a ostrygi, no cóż, poprawią jego wydajność z żonami, dlatego objadał się tymi superproduktami w średniowiecznych ilościach, niczym opętany zdrowiem influencer ze starożytności. Miał też najbardziej osobliwe rytuały związane z jedzeniem. Każdy kawałek jedzenia, który trafiał do ust Henryka, był wcześniej testowany przez kilku służących, w obawie przed trucizną. Ale to nie wszystko. Był tak paranoiczny, że kazał testerom czekać trzydzieści minut po spróbowaniu, zanim sam sięgnął po jedzenie, by upewnić się, że nie umrą od opóźnionego działania trucizny. Jego posiłki były właściwie teatralnym widowiskiem. Jadł publicznie, przed setkami dworzan, a cały proces mógł trwać nawet cztery godziny. Wyobraź sobie, że siedzisz i patrzysz, jak ogromny, gnijący król powoli wcina tyle jedzenia, że wystarczyłoby na całą wioskę. I wszyscy udają, że to zupełnie normalne królewskie zachowanie. Tego też nie dowiesz się z podręczników. Henryk zakazał niektórych potraw na swoim dworze. Nie dlatego, że były niezdrowe, ale dlatego, że uważał je za niewarte królewskiego stołu. Jedzenie biedoty, jak brukiew czy jęczmień, było dosłownie nielegalne na jego stole, mimo że zapewne wyszłyby mu na zdrowie o wiele bardziej niż góry mięsa i cukru, które pochłaniał każdego dnia. Najbardziej szokujące? Nawet gdy jego ciało dosłownie się rozkładało z powodu tej diety, Henryk jadł jeszcze więcej. Był przekonany, że jego królewski status czyni go odpornym na konsekwencje własnego obżarstwa. cztery. Paranoja, która rządziła imperium, paranoja Henryka Wębki, nie była zwykłą nieufnością wobec ludzi. Ten człowiek zamienił całe królestwo w państwo inwigilacji, którego zazdrościliby dzisiejsi dyktatorzy. Pod koniec życia był tak przekonany, że wszyscy knują przeciwko niemu, że przekształcił życie na dworze w koszmar dla każdego, kto się tam znajdował. Zacznijmy od jego warunków do spania. Henryk spał z nabitymi kuszami obok łóżka i kilkoma sztyletami pod poduszką. Ale to wciąż było za mało. Miał też uzbrojonych strażników wewnątrz sypialni, którzy obserwowali go przez całą noc. Wyobraź sobie, że jesteś tak przerażony możliwością zamachu, że nie możesz nawet zamknąć oczu bez świadków. Pałac zamienił się w twierdzę paranoi. Henryk kazał budować tajne przejścia we wszystkich budynkach, w których mieszkał. Nie z powodu romansu czy wygody, lecz by móc uciec, gdyby pojawili się zamachowcy. W ścianach instalowano otwory szpiegowskie, by mógł podglądać własnych dworzan, a w salach narad urządzenia podsłuchowe, by słuchać prywatnych rozmów. Ale teraz robi się naprawdę obłąkańczo. Henryk stworzył całą sieć szpiegów, których zadaniem było szpiegowanie innych szpiegów. Donosiciele obserwowali innych donosicieli, tworząc chore pajęczyny inwigilacji, w których nikt nie wiedział, komu może ufać.
Dwór zamienił się w psychologiczny horror. Powiedzenie złego słowa nieodpowiedniej osobie mogło dosłownie skończyć się egzekucją. Paranoja wokół jedzenia osiągnęła poziom absurdu. Nie tylko miał wielu testerów żywności, ale kazał przygotowywać posiłki w całkowicie zamkniętych kuchniach strzeżonych przez zbrojnych. Sól, przyprawy, a nawet woda musiały być testowane przez różne osoby. Henryk był tak przekonany, że ktoś go otruje, że zjedzenie zwykłego posiłku przypominało operację wojskową. Podejrzewał nawet własne dzieci o spisek. Księżniczka Maria i księżniczka Elżbieta, jego własne córki, były obserwowane przez szpiegów, bo Henryk wierzył, że chcą go obalić. To były dzieci, a on traktował je jak wrogów stanu we własnym domu. Paranoja Henryka osiągnęła taki poziom, że zaczął skazywać ludzi za zbrodnie, których jeszcze nie popełnili. Zlecał egzekucje, bo miał sen, w którym ktoś go zdradza, albo bo ktoś zasugerował, że ta osoba może być nielojalna w przyszłości. Wieża londyńska była wypełniona ludźmi, których jedyną zbrodnią było przebywanie zbyt blisko Henryka, gdy miał atak paranoi. I to, co naprawdę przerażające, ta paranoja była zaraźliwa. Zainfekowała cały dwór królewski. Arystokraci szpiegowali się nawzajem, słudzy zdradzali panów, oczekując wyimaginowanych nagród. Każdy żył w ciągłym strachu, że będzie kolejną ofiarą królewskich urojeń. Pięć. Nawet śmierć nie zakończyła chaosu. Myślisz, że rządy terroru Henryka ósmego zakończyły się z jego śmiercią? Błąd. Ten człowiek był tak oddany byciu katastrofą, że nawet jego ciało po śmierci spowodowało absolutne spustoszenie. Zacznijmy od jego ostatnich tygodni. Henryk był tak ogromny, że nie mógł chodzić. Służący musieli nosić go wszędzie, używając specjalnie zaprojektowanego krzesła z bloczkami i kółkami. Ale oto obrzydliwa część. Rany na jego nogach były tak zainfekowane, że kawałki gnijącego ciała dosłownie odpadały, gdy go przenoszono. Służący musieli iść za nim z szmatami, by zetrzeć fragmenty rozkładającego się króla, które spadały na podłogi pałacu. Scena śmierci Henryka wyglądała jak z horroru. Jego ciało było tak spuchnięte, że skóra stała się napięta i błyszcząca. Zapach był tak odrażający, że nawet lekarze, przyzwyczajeni do średniowiecznych koszmarów medycznych, musieli wybiegać z pokoju i wymiotować. Kiedy wreszcie zmarł, nikt nie chciał podejść wystarczająco blisko, żeby oficjalnie potwierdzić jego zgon. Ale to dopiero początek. Ciało Henryka było tak napęczniałe gazami rozkładowymi, że trzeba było specjalnie wzmocnić trumnę. Owinęli jego zwłoki w ołów, zapieczętowali w kilku skrzyniach z drewna, myśląc, że to powstrzyma katastrofę. Myśleli źle.
Bardzo źle. Podczas procesji pogrzebowej z Londynu do zamku Windsor wydarzyło się coś niewiarygodnego. Trumna dosłownie eksplodowała. Gazy z rozkładu ciała Henryka nagromadziły się do tego stopnia, że ołowiane ścianki pękły, a gnijące szczątki monarchy rozprysły się wewnątrz karawanu. Zapach był tak obrzydliwy, że procesja musiała się zatrzymać, a służący czyścili powóz wiadrami i szmatami. A teraz szczegół, który będzie śnił ci się po nocach. Podobno psy widziano, jak wylizywały szczątki Henryka Ósmego, które wyciekły z jego trumny na drogę. Człowiek, który twierdził, że rządzi z boskiego nadania, skończył jako karma dla psów na wiejskiej szosie. Nawet jego pochówek był katastrofą. Trzeba było wykopać znacznie szerszy grób, żeby zmieścić gigantyczną trumnę. Ale ziemia ciągle się zapadała, bo nie była w stanie utrzymać wagi ołowiu i gnijącego ciała. Potrzeba było wielu prób, by wreszcie udało się złożyć ciało króla do grobu i utrzymać je tam. Ale chaos na tym się nie skończył. Przez lata po pogrzebie ludzie zgłaszali dziwne odgłosy i przerażający smród wydobywający się z grobowca Henryka. Niektórzy mówili, że to jego duch, ale historycy podejrzewają, że to po prostu kolejne gazy rozkładowe opuszczały jego wciąż gnijące ciało. Tego nie znajdziesz w podręcznikach do historii, ale śmierć Henryka była tak traumatyczna, że kilku służących, którzy zajmowali się jego ciałem, zmarło w ciągu kilku tygodni, prawdopodobnie z powodu zakażeń, których się wtedy nabawili. I oto masz prawdziwego Henryka ósmego. Nie tego charyzmatycznego króla z popkultury, ale chodzącą katastrofę, którego ciało zdradziło go tak dramatycznie, jak on sam zdradzał każdego wokół. Człowiek tak pochłonięty paranoją i obżarstwem, że zamienił jedno z najpotężniejszych królestw Europy w swój własny królewski horror. Najpotężniejszy człowiek w Anglii stał się więźniem własnego rozkładającego się ciała. I nawet śmierć nie zakończyła jego zdolności do siania chaosu. Jego dziedzictwem nie jest tylko kościół anglikański czy sześć żon. To podręcznik o tym, jak absolutna władza może zamienić człowieka w prawdziwego potwora. Jeśli te niepokojące królewskie fakty sprawiły, że zaczynasz wątpić w to, co mówi ci historia, kliknij, subskrybuj, bo przed nami jeszcze wiele przerażających prawd, które podręczniki celowo pomijają. I uwierz mi, to dopiero początek.